Dobry szef kompanii, czyli taki, który wystarczająco dosadnie gnoi swoich podwładnych, powinien mieć temblak lub bardziej po niemiecku troddel. Troddle po raz pierwszy pojawiły się w armii pruskiej jako dekoracyjny element munduru w tysiąc dziewięćset ósmym roku, zaś same w sobie pojawiły się znacznie wcześniej. Ich początkowa funkcja była niesamowicie praktyczna. Dobrze założony temblak dawał pewny chwyt broni białej i gdy bagnet lub szabla zgubiła się na polu walki, łatwiej było ją dostrzec. Teraz ja mam swój temblak, zgodnie ze stopniem podoficerskim. Troddle, mimo że już przed drugą wojną światową były cichym powiewem historii, były chętnie noszone w koszarach przez żołnierzy i podoficerów, a jeszcze chętniej przy oficjalnych wydarzeniach, takich jak defilady, w czasie której można było pokazać się z bagnetem lub szablą właśnie z temblakiem.